Ach, to czas na zasłużoną przerwę od szycia i próbowania znalezienia tej, tej okropnej linii czasu Omega. Mam wszystko, czego potrzebuję, by cieszyć się moim ulubionym serialem. Antyvoid, jedzonko, moje lojalne lalki i Ink. Idź. Już.
Co tam, Error? Nie będziesz mieć mi za złe, jeżeli chwilę z tobą posiedzę? To był długi dzień. Muszę niedługo opróżnić te fiolki, aby kontynuować moje złe plany przeciwko tobie i innym przez rozejm, do którego mnie zmusiłeś. Później muszę powstrzymać uczucia każące mi coś zabić. Ha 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 ha.
Ach, dobra, nie wa... Czekaj, co?
Ciii, serial się zaczyna.
W ostatnim odcinku Undernoveli. Toriel i Sin mieli się ożenić i żyć szczęśliwie do końca życia, ale wszystko skończyło się okropnym chaosem spowodowanym chęcią zemsty Asgorro, jednakże, Papiro,
Młodszy brat Sina, mógłby zatrzymać ich po odkryciu okropnej wiadomości.
mogącej zmrozić ich serca. Ktoś porwał Friska.
Asgorro, ratuj swoje dzie- dziecko.
Panno Andino, Ser Asgorro potrzebuje was wszystkich w tym momencie. Ser Asgorro, co się dzieje? Sin podobno jest twoim wrogiem, chciał ożenić się z twoją żoną. Wiem, ale nie mam wyboru. Musimy na chwilę pozostawić swe spory. Mój syn został porwany. Nywy kto to był i czego chciał. Ale teraz liczy się każda pomoc, jeśli chcemy go ocalić. A po tym, załatwimy swoje porachunki.
Hm, robi się coraz ciekawiej.
Wiem to dobra, zamknij się.
Asgorro, moja żona i ja możemy poprowadzić was do miejsca, gdzie są porywacze. Możemy wytropić dziecko po jego zapachu. Dobrze, zaprowadźcie nas do mojego dziecka. Uwaga, fabryka opuszczona powodu porwań dzieci.
Mamy dzieciaka. Co teraz?
Nie wezmę duszy alternatywnej wersji Friska z wąsem, Cross.
Jeśli ty nie weźmiesz tej duszy, ja wezmę duszę potwora. Więc przestań mnie wkurzać.
Nie zapomnij, że to dzięki mnie możesz brać fragmenty kodu ze wszystkich tych głupich A U.
Wszystko przez senior Pesadilla, głąbie.
Nic nie rozumiem. Mają bardzo dziwne głosy.
Chwila. Ta anomalia.
Nie ruszajcie się, dranie. Oddajcie nam dzieciaka.
O kur...
Musimy uciekać! Już! Czekajcie.
Ink.
Co to za język? I skąd przyszły te głupie szkielety?
Nie waż się.
Przepraszam, że przeszkadzam, ale przerwa się skończyła. Muszę zrobić jeszcze dużo rzeczy. Jeśli chodzi o ciebie, Error, dzięki za dołączenie do naszej gry.
Lepiej się obudź, Error. Nasza gra robi się coraz ciekawsza.
Ta gra nie zniszczy naszego rozejmu. Żadnego tworzenia, żadnego niszczenia. No dalej. Będzie fajnie.
Nie! Asgorro! To, to był tylko zły sen. Dość. Męczy mnie to. Strefa gry z mołów. Co za głupia przykrywka dla tych głupich anomalii.
Tak cię nienawidzę, Ink. Ink. Nienawidzę ciebie i twoich głupich zachcianek, żeby zrobić z tego śmietnika coś interesującego dla twojej rozrywki. Nie mogę się doczekać, aż zobaczę twoją twarz, aż kiedy pokażę ci, co zrobię z tymi A U. Siemka, XTale. Ink, wiem, że próbujesz coś przede mną ukryć.
Siema ziomo, kapelat, co tam u ciebie? Uuu, zluzuj party, brachu. Wy wszyscy tańci zrobiliście ten rozejmik z koleżką Inkiem, co nie? Nie możesz mnie rozwalić, koleś, jestem kumplem Inka. Kumple się lubią, nie rób tego.
Co masz na myśli, mówiąc, że jesteś jego przyjacielem?
To super fajny ziom. Mam pilnować tutaj tych ausików, jak on giercuje sobie w tą gierkę w innych A U, co nie? Obiecał, że wróci z czymś specjalnym tylko dla mnie, więc stwierdziłem, że pochilluję bombę i popatrzę, czy ktoś taki jak ty nie wbije. Bez urazy, ziomo. Więc jeśli chcesz narozrabiać, brachu, będę musiał dać ci radykalnego przytulasa i spytać o ciebie szkieletatka.
Nie waż się mnie, mnie tknąć.
Jestem pewien, że ziomo Inki poszedł do tej jednych ze spoczko underswapów. Biega sobie jak dzieciak w gwiazdkę z tym krosem i innymi szkielekopiami. Szalona impra, <laughs> hehehe.
<laughs> Wiedziałem, że nie wytrzymasz, masz Ink. Wiedziałem, że oszalejesz od tworzenia alternatywnych uniwersów. <laughs> Już zrozumiałem, na czym polega ta gra. Czym jest ta gra zwana X-Event. <laughs>
Z czego my się w ogóle śmiejemy?
Za moje zwycięstwo. Rozejm się skończył.